Bardzo im dziękujemy. Drodzy Państwo, na początku układu wystąpiły dwie najmłodsze rodlanki. Hania Gołka. Poprosimy o brawa dla Hani. Jest tu gdzieś Hania jeszcze? Jest Hania. Tak? Chodź, Hania, chodź. Oraz Nina Ryczkowska. Chodź, Nina. Tak, takie maluchy trzeba od małego zaczynać, żeby poczuć, mieć to w krwi. Teraz prosimy o wielkie brawa dla, dla tych pięknych dziewczynek. O. Coś z nich będzie, prawda? Już jest. Jak widzę, do swojego występu przygotowani są nasi goście z Kościelca w Wielkopolsce. Zespół Tańca Ludowego Kościelec działa od dwudziestu pięciu lat przy Zespole Szkół Rolniczego Centrum Kształcenia Ustawicznego w Kościelcu. W repertuarzu zespół posiada tańce narodowe i ludowe wielu regionów. Zespół występuje na uroczystościach szkolnych, gminnych, a także kon- koncertuje w wielu miejscach Polski. Na swoim koncie ma także występy zagraniczne w Niemczech, Chorwacji, Czechach, Ukrainie, Białorusi i Macedonii.
Proszę Państwa, postanowiliśmy po raz wtóry zaśpiewać piosenkę Gdyby nie ta góra. Wczoraj Państwo nam tak wspaniale pomagaliście. Sprawdzimy, jaką macie pamięć muzyczną. Chciałam dodać, że ta piosenka jest przepiękna melodyjnie i warto ją zapamiętać, choćby po to, że mówię, pochodzi z bardzo, bardzo dawna, ze śpiewnika weselnego z tysiąc osiemset siedemdziesiątego trzeciego roku. Ponieważ jest to piętnasty festiwal, ja mam takie ciche życzenie, może się Państwo ze mną zgodzą, żeby to była nasza wspólna piosenka, żebyśmy z tego festiwalu mieli jedną piosenkę i taką co rok każdy inny zespół by to zaśpiewał. Byłoby to wspaniale. Ja myślę, że pomożecie nam, że to będziecie pamiętać, tak? Tak? No nic tu nie słychać, no właśnie. Będziemy mieć jedną wspólną piosenkę taką co rok. Atmosfera jest wspaniała, więc aż chce się tutaj u Państwa, mimo tego upału, trochę narzekamy, no kto dzisiaj nie narzeka, jak jest taki upał. Normalne, jesteśmy tylko ludźmi. Więc zapraszam też do wspólnego śpiewania.
Chodziłbym do ciebie, chodziłbym do ciebie, boś ładna dziewczyna. Chodziłbym do ciebie, chodziłbym do ciebie, chodziłbym do ciebie, boś ładna dziewczyna. Gdyby nie ta góra i nie ta dolina, gdyby nie ta góra i nie ta dolina, chodziłbym do ciebie, mam na to ochotę. Chodziłbym do ciebie co tydzień w sobotę. Chodziłbym do ciebie, chodziłbym do ochotę. Chodziłbym do ciebie co tydzień w sobotę. Gdyby nie ta góra i nie ta dolina, gdyby nie ta góra i nie ta dolina, chodziłbym do ciebie, chodziłbym do ciebie, chodziłbym do ciebie, boś ładna dziewczyna. Chodziłbym do ciebie, chodziłbym do ciebie, chodziłbym do ciebie, boś ładna dziewczyna.
Jakem jechał od swojej kochanki, od swojej kochanki, świecił miesiąc wysoko. Jakem jechał od swojej kochanki, od swojej kochanki, świecił miesiąc wysoko. Ona stała, okienkiem patrzała, ona stała, okienkiem patrzała, czy ujechał daleko. Ona stała, okienkiem patrzała, ona stała, okienkiem patrzała, czy ujechał daleko.
Stoi dom nad wodą, listka mu się chwieje. Stoi dom nad wodą, listka mu się chwieje. A ty powiedz mi, dziewczyno, czy ty będziesz moją? A ty powiedz mi, dziewczyno, czy ty będziesz moją? A ty powiedz mi, dziewczyno, czy ty będziesz moją? A ty powiedz mi, dziewczyno, czy ty będziesz moją? Miała baba wisielaka raz, wsadziła go na cieloka dwa, a ten cielok wygiął ogon, ojcze matko, pójdź się dodam raz, dwa, trzy. A ten cielok wygiął ogon, ojcze matko, pójdź się dodam raz, dwa, trzy.
Serdecznie dziękujemy zespołowi z Kościelca. Pięknie, pięknie. Jeszcze raz poproszę o, o brawa dla nich. To był ich dzisiejszy ostatni występ. O, właśnie, o to chodziło.
Proszę Państwa, serdecznie dziękujemy. Zespół Kościelec z Kościelca i fantastycznie wykonany taniec wielkopolski. Wcześniej widzieliście Państwo wczoraj i dzisiaj na prezentacjach ulicznych. Były to tańce żywieckie. No ja muszę powiedzieć Pani Aniu, że zazdroszczę, że tylu chłopców, panów, mężczyzn. Brawo dla całego zespołu. Moi kochani, i tu podziękowanie dla całego zespołu na ręce zespołu. I proszę Państwa, tej osobie podziękowania, która jest najważniejsza w zespole, pani Anna Kucharska. Pani Aniu, zapraszam na scenę. Pani Aniu, serdecznie dziękuję. Dziękujemy bardzo. Zapraszamy także panią Marlenę Pigułę. Pani Marleno. Jest pani Marlena. Pani Małgorzata Stężewska. Zapraszamy pani Małgosiu. I ja myślę, pani Małgosiu, że ten pomysł y, z tą piosenką jest, y, myślę, że do realizacji. Tak, myślę, że do realizacji. Bardzo serdecznie dziękujemy. Jeszcze raz, proszę Państwa, gorące brawa. Zespół Kościelec z Kościelca.
Proszę Państwa, ja chciałam na ręce Pani Dyrektor wszystkim złożyć serdeczne podziękowania, że mogliśmy tutaj u Państwa gościć, że byliśmy, że mogliśmy się prezentować. Wszystkim zespołom za współpracę, zespołom, które występowały, bo wszyscy Państwo byliście wspaniali. Także, żeby nie przedłużać, dziękuję za wszystko i wszystkim i taki drobny upomineczek. <laughs> No i jeszcze wyściskam Pani Dyrektor.